Usiądź wygodnie. Niech Twoje ciało znajdzie wygodną pozycję. Stopy dotykające podłogi. Proste plecy. Ręce swobodnie ułożone na udach. Weź powolny wdech i łagodny wydech. Zauważ powietrze, które przepływa, wchodząc i wychodząc. To wszystko, co musisz teraz robić. Nie próbuj niczego osiągać. Nie próbuj być dobrze skupiona. Mindfulness to nie osiąganie, to zauważanie. Zauważ, jak twoje ciało samo oddycha. Zauważ ciepło w twoich dłoniach. Zauważ dźwięki wokół. Może szum ulicy, śpiew ptaków, może ciszę. Zauważ to wszystko bez oceniania. Kiedy pojawiają się myśli, że coś musisz, że coś powinnaś, że czegoś nie możesz, po prostu je zauważ. Nie zatrzymuj. Nie walcz z nimi. To tylko myśli, chmury przepływające po niebie twojej świadomości. Wróć do oddechu. Oddech jest kotwicą. Każdy wdech przywraca cię do teraźniejszości, a każdy wydech uwalnia cię od przeszłości i przyszłości. Jesteś tu i teraz. I tylko to się liczy. Spróbuj rozszerzyć swoją uwagę na całe ciało. Poczuj jego ciężar, jego ciepło, obecność. Poczuj, że żyjesz tu i teraz. Bicie twojego serca, oddech.
Nie musisz być doskonała. Nie musisz być spokojna. Wystarczy, że jesteś. Na koniec weź głęboki wdech wdzięczności. Wdzięczności za siebie. Wdzięczności za to, że znalazłaś te kilka minut. Za to, że uczysz się być obecna w swoim życiu. Jesteś tu. I to w zupełności wystarczy.